No.
No, to będę musiał tędy, kurwa, naokoło jakoś jechać do tego Pruszkowa. Już kiedyś tak jechałem. Ten jak teraz, kurwa, wymyślił. W poprzek drogi, ja pierdzielę, dobry gość. Ale że on się nie boi, że mu tam ktoś... O, i na, następny, następny za mną to samo zrobił.
Może jakiś najebany Ukra... Najebany Ukrainiec bez prawa jazdy. <laughs> Bez O C i, i przeglądu. Oni tak lubią jeździć, więc.
Ale to wiesz, ty no... Wpierdolił się pomiędzy tiry, dosłownie w poprzek trzech pasów, jeden z drugim, żeby zjechać na skrajny prawy. Przecież jakby skrajnym prawym coś zapierdalało, to on tylko się wychyli, nawet nie wie, kurwa, czy coś jedzie.
No nie.
Bo w, w takiej, w takiej gęstwinie samo, samochodów to on nawet nie zobaczy, czy się światła jakieś zbliżają, kurwa, rozumiesz?
No nie.